Co masz dobrego, Kasia?
Przyszli?
Przyszli.
Bajka o siedmiu kwiatkach głupich.
Była łąka!
Ale coś zachwycającego, gdy to wszystko zakwitło w lecie.
Słońcu feria, panie kolego! Tylko kłaść się i grać na cudzym flecie.
Tylko kłaść się i grać na cudzym flecie.
Łąka po prostu jak łóżko sprężynowe z pachnącym pledem. I siedem zdobiło kwiatuszków tę łąkę.
Słownie?
7.
Ile?
7.
Ile?
7!
Fiołek, rumianek, storczyk, dziewanna, róża i mak.
Fiołek, rumianek, storczyk, dziewanna, róża i mak.
Fiołek, rumianek, storczyk, dziewanna, róża i mak.
Fiołek, rumianek, storczyk, dziewanna, róża i mak. I półgłówek podksiężycowy.
Sublunarium idiota znak.
Że różne miejsca i pora tych kwiatków, a tu są razem, nie wińcie za to autora. W bajce rzecz ujdzie płazem.
I rzekł fiołek.
Ach! Gdybym był makiem, bo w życiu maku
Czy macha?
nie wtrącaj się, bo w życiu maku nic nie idzie na bakier. Gdybym był makiem, mógłbym na przykład napisać poemat w 12 tomach. To wszystko wina cioci. Ale widać los tak chciał.
O głębi mych oczu piwnych.
Taki był tytuł.
Wyśmiane.
Ha!
Bo jestem taki dziwny.
A teraz mówi Rumianek. Rumianek!
Otóż co do mnie, ja na różaną cierpię nostalgię, bo róża nie ma kłopotów, a tylko pachnie i pachnie. A ja na tej łące, można powiedzieć, stoję i więdnę. O życie!
Życie moje tragiczne i może
Może błędne. Zaś róża, róża, która przywdziewa białą togrę, powiedziała.
Jestem ponura, bo ja w takich warunkach, gdzie nie ma zrozumienia dla inflacji i racjonalnej przygody pismol z mruczeniem i tych rzeczy itd.
Itd., itd.
W ogóle rozkwitnąć nie mogę!
Podobnie powiedział Storczyk, dziewanna, tudzież mak i...
Półgłówek podksiężycowy też się wyraził tak.
A podczas tych debat w wodzie 3 razy odbił się księżyc.
Na zdrowie, na zdrowie.
Na zdrowie, na zdrowie!
Lecz w połące też autor Boży, a on jak kwiat najcudniejszy. I rzekł do kwiatu.
Kto ma? Fiołek, Rumianek, Storczyk, Dziewanna, Róża i Mak.
Dziewanna,
Panowie, to ple ple będzie dopóki. Pozwólcie, że zrobię z was bukiet.
I zrobił.
I dał go?
Krowie!
Komu?
Krowie!
Krowie?
Krowie!
Krowie.
Komu?
Krowie!
Światło! A co to znowu? Co wy robicie? Światło! Ojej. Bajka o słowikach.
Były.
Nie, tak się nie mówi.
Były.
Nie.
Była sobie pewna rzeka. Nad brzegiem pewnej sobie rzeki żyły sobie pewne W rzece żyły raki, ślimaki w muszlach, zaś w zaroślach żyły słowiki.
Mieszkały słowiki.
Kilka prawdziwych z pierza i z mięsa, reszta z tektury.
Tak.
No cóż, Tektura także swój sens ma. Jak wyraził się pewien rak. Z tym zastrzeżeniem, proszę jakogo, że tektury śpiewać nie mogą.
I rzeczywiście.
Nocka za nocką! Gdy miękko i energicznie jaśmin perfumował noc chopinowską, słowiki śpiewały ślicznie. Lecz te z tektury ni be, ni me, więc pyszne były.
I złe!
W dodatku czasem z majowej chmury deszcz folgował z potrzebie swej. Deszcz spadał i wtedy
W słowikach z tektury rozklejał się jakiś klej.
Dzioby im odpadały i nóżki też.
Rozklejał się jakiś klej.
Dzioby im odpadały i nóżki też.
O podły, śmieszny deszcz!
No cóż, tyle z niego, że sika. Każdy przyzna, że sikanie to intelektualna trucizna. Dżdżyste to jakieś takie, pluszcze i szumi cości.
Jedna z tych przyrodniczych idiotyczności!
Lecz prawdziwe słowiki były innego zdania. Nawet w grat nie przerywały śpiewania.
Cisza!
I tak
Mijały noce, przemijały deszcze, wiatr ruszał i darnia.
Zaś słowiki zawsze były pierwsze, gdy księżyc wypłacał honoraria.
Księżyc pytał się, za co niby? Za jakie pieśni?
Zaś słowiki z tektury zawsze były pierwsze.
Ba! My śpiewać nie umiemy, lecz geniusze jesteśmy.
Jak przepraszam?
O, geniusze.
Ballada o trzęsących się portkach.
Posłuchajcie o dziadki bardzo ślicznej balladki.
Posłuchajcie o dziadki bardzo ślicznej balladki. Posłuchajcie o dziadki bardzo ślicznej balladki.
Był sobie pewien pan. Na twarzy kwaśny i wklęsły, miał portek z 15 par.
A może 16?
I wszystkie mu się trzęsły. Włożył szare,
Jak w febrze.
Włożył granatowe.
Też.
Od ślubu.
Jeszcze lepsze?
Marengo.
Wzdłuż i wszerz.
Jednym słowem, w którekolwiek portki kończyny dolne wtykał, to trzęsły mu się one, jak nie przymierzając osika.
I tak w ten sposób pan żywioł miał bardzo lichy.
A wszędzie gdzie wszedł, tylko śmichy i chichy.
Aż w końcu babcia czy ciocia, już nie pamiętam kto, powiedziała do tego pana.
Chłopcze, ty uschniesz, bo nad portek sprawą przedziwną wylałeś trzy morza łez, a znowu nie jest tak zimno, więc spróbuj chodzić bez.
Max, ściągaj spodnie.
Przecież ja nie mam spodni.
To są materiały urocze, toć kochanie są. To kup sobie jakiś szlafroczek i w tym szlafroczku chodź. Lub od razu na zadek kup sobie spódnic troszkę i na wszelki wypadek parasolkę.
I broszkę.
I innych rzeczy mnóstwo, kocieckie ochędóstwo, rzęsy z drutu.
Najlony.
I już będziesz
urządzony.
A wąsy sobie wyskub. I tak wyglądasz jak biskup.
Kupił pan sobie szlafroczek, w szlafroczku chodził roczek, ale tylko w ciemności, bo i szlafrok.
Trząsł mu się cości, a portki schowane w kredensie też się nie zrzekły tych trzęsień. Trzęsło się całe mieszkanko, kanapy i futryny, bo to był dom melancho i bardzo...
Cykoryjny. Tutaj się kończy balladka o portkach się trzęsących. Z balladki morał gada. Morał następujący.
Gdy wieje wiatr historii, ludziom jak pięknym ptakom rosną skrzydła!
Natomiast trzęsą się portki pentakom. Natomiast trzęsą się portki pentakom. Natomiast trzęsą się portki pentakom.
Natomiast trzęsą się
portki pentakom.
Co z tego?
Gówno!
Światło!
Światło. Bajka o drewnianej głowie.
Na Nowym Świecie w świetle latarni leżała głowa w antykwarni. Może dziwolog etnograficzny, a może przyrząd do sztuk magicznych. Z zewnątrz toczona, wewnątrz drążona, głowa kuriozum, fikcja szalona. W każdym bądź razie zwyczajne drewno. Drewno! Drewno!
Na pewno?
Na pewno!
Że lubię rzeczy wyjątkowe, nabyłem ową drewnianą głowę. Niosę do domu, rozwijam papier, a żona patrzy i łza jej kapie. W końcu monolog.
Och, moje złoto! Po coś to kupił? Na co ci to to?
Na co ci to to? Na co ci to to? Na co ci to to?
Ja mam wydatki i to, i owo. A ty do domu nagle z tą głową?
Nagle z tą głową, nagle z tą głową, nagle z tą głową.
O, biedna jestem ja losu pastwa. Jak ty co zrobisz? Same dziwactwa.
Same dziwactwa.
Patrzę na nie.
Patrzę na nie, ból mnie przeszywa. Zabierz tą głowę, dość mam tych dziwactw!
Dość mam tych dziwactw! Dość mam tych dziwactw! Dość mam tych dziwactw!
Monolog rośnie, słowo do słowa, a między nimi drewniana głowa.
Żeby więc nieco błysnąć dialogiem, tak się odzywam. Prawdą a Bogiem to mną kierował,
Rozsądek zdrowy.
Wnet pojmiesz sekret drewnianej głowy. I żeby dowód poszedł za słowem, lekko nadziewam głowę na głowę. Wchodzi kolega, co dawniej patrzył na mnie surowo, widząc, że też mam drewnianą kulę, zaczyna do mnie przemawiać czule.
Mój kotku!
Siedzi do rana drewniana głowa, głowa drewniana.
Nazajutrz o mej drewnianej głowie wieść się roznosi jak ryki krowie. Chwalą w południe, wieczór i rano drewniane głowy.
Głowę drewnianą.
Niech żywe głowy budują!
Jestem na ustach całego miasta, duch mnie nie męczy Apolinowy, mam święty spokój.
Z powodu głowy.
Niech żywe głowy.
Niech żywe głowy budują!
A ja tylko oceniam, tylko zagajam, tutaj postoję, tam się powiercę, tu coś uzgodnię, a tam coś zatwierdzę. Rozkoszny dzionek strzela jak z bicza!
O głowo moja!
O tajemnicza!
Którą znalazłem gdzieś w antykwarni? Na Nowym Świecie? W świetle latarni? Czysty przypadek. I cóż wy na to?
Jesteś szczęśliwym biurokratą.
No, jestem szczęśliwym biurokratą.
Jesteś, jesteś.
Jesteś szczęśliwym biurokratą!
Światło! Muzyka!
Muzyka, źle, Anatolu.
A jak powiedziałem?
Trzecia od końca trzeba.
No dobra. Jak?
Muzyka!
Muzyka! Światło!
No.
Bratu Andersa, szwagier w baranie, tęskniący niesłychanie. Mamusia w mamrze, tatuniu tamże.
A gdzie to, gdzie to, kochanie?
To w pewnym kraju, bardzo daleko, za siódmą górą i rzeką. Zamienił stryjek siekierkę na kijek, a potem miał żal do strony. Więc znów na siekierkę zamienił stryjek ten kijek, lecz był rozżalony. No więc po prostu siekierki stroną w główkę, a sam na postronek.
A gdzie to było?
Bardzo daleko, za siódmą górą i rzeką.
Wacio
Z wyżej wspomnianej gromadki
wziął się do literatury, wstąpił do związku, zapłacił składki i pisał różne bzdury. Na katolicyzm o stawach w rzęsie i o brzozowej korze. Kawałki w stylu zielonej gęsi, tylko dwa razy gorzej.
A gdzie to było?
Bardzo daleko, za siódmą górą i rzeką.
Czasem wieczorem, gdy przy kominku człowiek grysicek wcina, to mu się nagle Przypomnij?
Synku!
Wyżej wspomniana rodzina.
Brat u Andersa, szwagier w Paranie, tęskniący niesłychanie.
Mamusia w marze.
Tatunio tamże, za kant, za kant!
Kochanie!
I oko mu się zaleje łzami, łza synku to nie kpina. Posłuchaj, synku.
Za górami, za lasami, Żyła sobie pewna bardzo dziwna, bardzo głupia rodzina.
Tam! Tam!
No, bardzo polska rodzina.
Muzyka?
O matko!
Myjmy. Nie.
Moczmy.
Moczmy nogi.
Będziemy. Kiedy czytasz o Wallace'ach, o sekretach Scotland Yard, o tych duchach, safesach, trupach w chlebie, szmuglu kart, gdy napotkasz opis przykry, włosy dęba ciurkiem pot, to wciąż nie wiesz, kto to był. Że ten kot to nie jest kot.
Wtedy
Nogi! Wymocz nogi!
Chlub, chlub, chlub i nie ma trwogi!
Kiedy rozpacz cię ogarnia przy obiedzie z pięciu łez. Kiedy włazisz na latarnię, myśląc, że tam lepiej jest. Gdy nie możesz siedzieć w kinie przy dziewczynie w wianku z róż, wtedy weź w szarej godzinie choć tę słodycz sobie stwórz.
Wymocz nogi!
Własne nogi.
Mój ubogi, bracie drogi.
Gdy przypadkiem na wojence utną tobie nogi dwie, możesz wtedy moczyć ręce.
A czemu nie?
Dlaczego nie?
Ja rozumiem, że to mało. Same ręce. Czelne zdanie. Mnie to też zdenerwowało, lecz na nerwy sposób mam.
Moczmy nogi!
Moczmy nogi!
Polsko moja!
Moczmy nogi!
Moczmy nogi!
Moczmy nogi!
Moczmy nogi! Moczmy nogi! Moczmy nogi! Moczmy nogi!
Moczmy nogi!
Moczmy!
Moczmy!
Światło! Światło. Oglądali Państwo Teatr Historii Dębna w spektaklu Gałczyński, Bajki i coś jeszcze. Wystąpili Pani Aśka. Pani Joaśka.
Pani Joaśka 2. Pani Kaśka. Pan Max. Pan Max.
Kiełbasa.
A, jakie smaczne nazwisko. Pani Dorota, jeszcze bardziej smaczne nazwisko.
I Anatol! Anatol!
Był akcent.
Anatol!
Nie no, ukłonił się i schodził.
Tak jest.
Teatr Historii Dębna, Gałczyński Bajki i coś jeszcze. Scenariusz, reżyseria Anatol Wyszkowski. Proszę, zostańcie jeszcze z nami, jeszcze nie uciekajcie, dobrze?
Co ty nie dorwałaś? Wymoczyłaś nogi.
Kochani, ja bym chciała wam podziękować za to, że wam się wciąż chce. Anatolu, hołd na twoje ręce, bo czego, że tak powiem, nie dotkniesz, <laughs> jakiego tematu, to potrafisz nas zachęcić do uważności, do słuchania, do patrzenia i te różnego rodzaju twoje właśnie reżyserskie formy cały czas nas zadziwiają, prawda? Bo przecież tyle lat jesteśmy razem i ciągle tworzysz i ciągle mamy coś nowego. I za to właśnie, <laughs> nie, to właśnie wielkie brawa i wielki szacunek do ciebie jako wielkiego naszego artysty.
Przepraszam.
I po raz kolejny bardzo, bardzo dziękujemy, że ze swoją cudowną grupą uświetniłeś Dzień Teatru.
Dziękuję.
To na wiosnę i to na pamiątkę. I oczywiście dla was wszystkich, bo już jesteś.
Jesteś, nie.
Dziękuję serdecznie.
I to wszystko nasze dębnowskie.
Dziękuję. Tak, i to jest. Tak, proszę Państwa, bo ten miesiąc rzeczywiście obfitował w wiele wydarzeń, jeżeli uczestniczyliście. Mieliśmy teatr, który już do Was idę z kwiatkami, który do nas przyjechał. Jutro mamy koncert i dobrze, jak Krzysztof właśnie zauważył, i to wszystko nasze, to wszystko dębnowskie, więc tym bardziej wielkie podziękowania, że mamy cudownych artystów. Dziękuję, Asieńko. Dziękuję Ci, Asieńko. Dziękuję. Ale jaki to nasz bohater, prawda? Słuchajcie, no szczególne brawa dla tego młodego mężczyzny, który nie boi się takich kobiet i słuchajcie, <laughs> tak, same radość wielkie, także wielki szacunek. Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.